Welcome to the 19th edition of the Festival of the Art of Cinematography, Plus Camerimage. Enjoy the evening.
Po raz 19 i po raz drugi w Bydgoszczy odbędzie się Międzynarodowy Festiwal Sztuki Autorów Zdjęć Filmowych Plus Camerimage. I zapewniam Państwa, że na temat festiwalu wszystko wie Marek Żydowicz.
Myślę, że czas dokonać oficjalnego otwarcia 19. edycji festiwalu Plus Camerimage.
Zapraszamy na scenę prezydenta miasta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego.
Z wielką radością oddaję klucze do bram miasta osobom, które widzą więcej niż inni, operatorom filmowym, ludziom, którzy patrząc, widzą to, co inni nie dostrzegają. Wszystkim, którzy przybyli obejrzeć wasze wielkie dzieła, życzę wielkiej satysfakcji z pobytu w Bydgoszczy. Festiwal uważam za otwarty.
Za chwilę wręczymy nagrodę w tej kategorii. Honorową nagrodę za całokształt osiągnięć w dziedzinie wideoklipu.
W historii kina bardzo znane są duety operator-reżyser. I Festiwal Plus Camerimage od pierwszych swoich edycji nagradza współpracę autorów zdjęć i reżyserów.
W tym roku nagradzamy duet szczególny.
I want to get a good picture. I don't want to waste it.
Albert Maysles, zapraszamy.
Proszę Państwa, za chwilę wręczymy nagrodę za całokształt twórczości dla polskiego reżysera ze szczególną wrażliwością wizualną.
Myślę, że ten moment dzisiejszej nagrody jest dobrą chwilą, żeby zwrócić się do przeszłości i podziękować mojej szkole filmowej w Łodzi, w której zacząłem studiować 62 lata temu. Kino jest sztuką obrazu, w związku z tym nasze filmy jako obrazowe wyszły poza nasze granice, stały się filmami europejskimi, a nawet pojawiły się szerzej na świecie. Myślę, że w tym momencie powinienem był to przypomnieć i podziękować wszystkim operatorom, z którymi pracowałem, twórcom obrazów moich filmów. Serdecznie im również dedykuję, oprócz szkoły, im również dedykuję tą wspaniałą nagrodę. Dziękuję.
I believe.